Hej, hej! Z tej strony Szakal. Witajcie ponownie w perfekcyjnej Apawcalypsie, w pieskle Płaczesa. Chyba to już jest ostatni odcinek z tej serii. Poprzednio zakończyliśmy przed rozpoczęciem rozdziału czwartego, gdzie ja zapomniałem nagrać w ogóle pożegnanie, za co was bardzo przepraszam. E, dzisiaj skończymy chapter czwarty. I to jest, jeśli mi się wydaje, końcówka, bo ostatnio już nie skończyłem jeszcze tej gry, jak grałem. Dzisiaj będę dogrywał ją do końca, ale wydaje mi się, że to jest pożegnanie z tą serią. Także już w komentarzach możecie pisać, jeżeli macie pomysł na jakąś następną grę. A ja zapraszam was do... no do dalszej gry. <laughs> Chapter szósty, koniec dnia. Dzwoni dzwonek oznaczający koniec dnia szkolnego. Wszyscy zbierają się na boisku naprzeciwko Koko i Mittens. Patches, o mój Boziu, tęskniłam za tobą. Naprawdę minęły eony, czyż nie? Byłam trochę zmartwiony. Ginger wyglądała na taką zmęczoną. Nie byłam pewną, czy wszystkim... Wszy, wszyscy, wszystkim, <laughs> wszystkim psim nie wypadną szwy. Ale wygląda to, że wszystko jest ok. Niektóre te słowa mi po prostu wykończą. I też myślę, że koty i psy się dosyć dobrze dogadały. Z pewnością. Wszyscy cisza. Aha. Mittens? Witam wszystkich. Jak już wiecie, dzisiaj jest eksperyment, by zobaczyć, jak wyglądał, wyglądałby dzień, gdyby koty i psy żyły, pracowały i uczyły się u boku. To jest ten eksperyment, od którego zależy życie każdego tutejszego psa. Ale zaczynam myśleć, że to nie powinno mieć miejsca. Co? Ale Mit obiecałeś, że ich uzdrowisz. O rany, miałem przez to na myśli? Wasze życia i ciała nie powinny być zależne ode mnie, ani od tego szkolnego eksperymentu. Są wasze, jestem tu tylko po to, by pomóc wam je odzyskać. O, to mi się bardziej podoba. Jupi, słyszałeś to, Patches? Czekaj, czy psy naprawdę aż tak cię przekonały? Ja po prostu myślę, że zawdzięczam więcej swojego statusu psom, niż mi się wydawało. I zdałem sobie sprawę, że mogę mieć trochę kompleksu psiura. Ale zajmę się tym poczuciem winy, kiedy będę miał okazję przeprosić Ginger. W każdym razie naprawmy wszystko, dobrze? Mittens przeszukuje swoją torbę. Hehehe. Szukasz tego? Patches wyciąga ukradzioną kryształową kulę.
Z machnięciem Feliksa różdżki kula jasno świeci i wybucha w różowe płomienie. Wychodzi szkieletowa ręka, chwyta ofiarną czaszkę i kładzie ją w swoją paszczę. O matko! Łapomet! Nieziemska istota wyrywa się z płomieni kryształowej kuli, boisko trzęsie się przez jenu wagę. Istota drga swą głową w stronę Patchesa. Nie, to moc mojej rodziny, co ty z nią robisz? Patches ukazuje kępek futra Ginger do istoty. Chcę odzyskać moje ciało. Istota wyrywa futro z łapy Patchesa. Głowa stworzo... Głowa stworzenia zgrzyta, gdy się obraca, by wpatrzyć się w Angela. Ach, czekaj! Angel czuje, jak jego dusza jest wyrywana z jego ciała. Jego krzyki zanikają w nicości. Patches odczuwa podobne wrażenie. Wszystko staje się ciemne. Patches łapie oddech. Patches? Ahahaha. Znów jestem sobą. O chłopie, czuję się żywy. Co ty robisz? Ale nóż powinien zostać teraz u Angela. To co najlepsze. To jest moje ciało, Olive. Ono należy do mnie. Ale przerażasz każdego. Przerażasz mnie. Damy trzy kropeczki. Nie wiem, czemu to robisz. Ale możemy pogadać. Obiecuję, że będę słuchać tak długo, jak będzie trzeba. Olive błagająco patrzy się na Patchesa. Okej, mam wybór. Zabij wszystkich, uzdrów wszystkich. Ej, dobra, zapiszmy. I może sobie zobaczymy obydwie, obydwa endingi. Uzdrów wszystkich. Łapomet nachyla się, by usłyszeć następne żądanie Patchesa. Ach, po prostu złóż ich z powrotem. Istota zatrzymuje się i wstaje prosto z nienaturalnymi, roztrzęsionymi ruchami. Jak sobie życzysz. Całe boisko grzmi. O! Holly ma rączki! Ale ma blizny. Hę? Czy to wszystko było snem? Moja blizna wojenna zniknęła. <laughs> Ale mają blizny, no. Paci! Olive przytula Patchesa tak mocno, że jego żebra mogą się połamać. On lekko klepie Olive po plecach. Tak się bałem, że zamierzałeś... Co zrobić? Zranić mojego najlepszego przyjaciela. Ojo! Jestem twoim najlepszym przyjacielem? Nie powtórzę tego. <laughs> Ja też już nie. Chwila. Angel? Święte koty. Nie, znowu? Ach, proszę, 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 nie odchodź, nie mogę przez to znowu przejść. Ginger wchodzi, więc...
Wygląda na to, że uzdrowienie się powiodło. O. Angel siada, powoli odwraca głowę, by spojrzeć się na Patchesa. Ty. On rzuca się na Patchesa, próbując rozerwać jego gardło swoimi zębami? Czekaj, czekaj, Angel! Ach, zejdź ze mnie! Ty kichany draniu, zabiję cię. Dlaczego? Ale co? Sparky podnosi Angela z Patchesa. Jesteś teraz taki mały. Sparky, Patches ukradł swoje ciało z powrotem, musimy go za... Nie, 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 Angel, rozejrzyj się, spójrz na te wszystkie pieski. Angel się rozgląda, widzi, że każdy pies został uzdrowiony. Patrzy się w dół na swoje ciało, znów jest kotem, w dodatku całkowicie uzdrowionym. He? Masz dużo do wyjaśnienia, Patches. Myślę, że siusiający Pachi jest teraz wielkim mięczakiem. Co, Pachi, chłop, chłopcze? Zdecydowałeś się, że ostatecznie chcesz pójść na, po, na poszkolenie poszkolne milkshake'i z fajnymi dzieciakami? Po namyśle po prostu pozwólcie Angelowi mnie zabić. <laughs> Aha. Czy ktoś może proszę mi wyjaśnić, co się dzieje? Pozostałe koty i psy na boisku są podobnie zdezorientowane. Koko opowiada im długą historię, jak Patches i Angel zamienili się ciałami, jak zabiła prawie każdego psa w liceum, Hachiko, jak zostali wskrzeszeni jako armia zombie i tak dalej. Na końcu historii wszyscy uczniowie odpłynęli i zaczęli rozmawiać pomiędzy sobą. Dobrze więc. To był najbardziej pełen wrażeń dzień szkolny, jaki kiedykolwiek miałem. Ale pozwól mi zgadnąć. Myślałeś, że był perfekcyjny. Olive uderza Patchesa. Och, ała! Tak mnie przestraszyłeś, Pachi. Ale wydaje mi się, że ci wybaczę. W końcu jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi. Nie umiem tego przeczytać. Wybaczyłobyś mi za wszystko, co nie? Ale rozdam ci coś, <laughs> rozdam ci ciosiki, jeśli jeszcze raz mnie przestraszysz. Olive łagodnie warczy. To oczywiste, że traktuje to na poważnie. Więc lepiej bym nie wywołał tej twojej złości. Pożegnajmy wszystkich, wszyst, wszystkich psi, znaczy się wszystkich, a potem pójdźmy razem do domu. Możemy pograć kreskówki i, i pojeść masło orzechowe. To właściwie brzmi całkiem nieźle. Okej, czyli aha, czyli jeszcze są ze wszystkimi rozmowy. Więc jesteś psem, he? Czy to problem? E, nie, ani wcale. Patches przewraca oczami. Olive wygląda bardzo Zdenerw- zdenerwowaną. Boże. Nie umiem czytać. Zrozum, jest, jest mi naprawdę przykro. Rozmowa ze mną musiała być naprawdę irytująca. Jedyne co robiłem, to obrażałem twój cały gatunek i podrywałem cię. Dla jasności, nie uważam, że jesteś złym psem czy złym kotem. Świetnie, ponieważ żyję dla twojej akceptacji. <laughs> O cholercia, nie miałem tego na myśli. Może kiedy indziej będziemy mogli się lepiej poznać. To może pomóc przekonać mnie, że twoje przeprosiny są w ogóle, ogóle warte przyjęcia. Och, myślę, że Mit planował, by w przyszłości klub magii odwiedził liceum Hachiko, aby uczyć się magii z kilkoma psami. Może nasze ścieżki się skrzyżują. Być może. Olive wygląda trochę mniej zdenerwowaną. Ginger z podekscytowaniem rozmawia z Mittens. Hej Ginger, hej Mittens. Olive, tak miło cię widzieć. Cześć Olive, cześć Patches. A więc ty zabrałeś ciało kota na przejażdżkę. Pozbyłeś się tego ze swojego układu? Hmm, nie mogę powiedzieć, żebym to polecił. O czym wy dwaj rozmawialiście? Och, Mit i ja zamierzamy zrobić prezentację dla nauczycieli naszych szkół. Coś, co przekona ich do pozwolenia na jakieś aktywności międzyszkolne. Być może nawet pozwoliliby na jakieś wspólne dni szkolne jak dziś. Tylko to sobie wyobrażam. Ogromna kolorowa broszura z, yy, z współczesnymi przykładami kotów i psów pracujących razem, jak i starożytne przykłady z grymuaru. A tablica sama w sobie będzie kreatywna współpracą między uczniami z obu naszych szkół. O mój psiurze, to brzmi tak fajnie. Mam resztki farbek z robienia banerów w holu szkolnym dzisiaj. Mogę pomóc. Absolutnie, każdy kot i pies jest mile widziany. Kiedy wszystko zostanie ukończone, powinniśmy to przedstawić twojej nowej rodzinie jak, jako ćwiczenie. He, mojej nowej rodzinie? Tak, rodzinie Witchen, w końcu krew to krew. O wow! O mój psiurze, ta broszura musi być idealna. Nie mogę pomyśleć, że jestem tylko jakimś dziwacznym, magicznym kundlem. Jeśli ci to uspokoi, moja rodzina łatwo ulega magicznym eksper- ekspertom. W istocie po tym, jak powiemy im, do czego jesteś zdolna, nie zdziwię się, gdyby szanowali twoją opinię bardzo bardziej niż Whiska. Słyszałem to. Cóż, dobrze wiedzieć. Olive przytula Ginger. Nie martw się, Ginger, twoja rodzina cię lubi. Już cię lubi. Tak, Whisk i ja myślimy, że jesteś dosyć w porządku. No, nie mogę w to uwierzyć. Jeśli wszystko pójdzie dobrze, to będziemy mogli chodzić do tej samej szkoły. Więc nie pozbyłem się Angela i Coco na zawsze. Jakie to rozczarowujące. Olive uderza Patchesa po głowie. Nie jest to bardzo efektywne.
Oczywiście żartuję. Nie mogę się doczekać, by zobaczyć was dwóch niszczących tkaninę społeczną na wylot. Dajcie mi znać, jeśli są jacyś politycy, których trzeba się pozbyć. Oczywiście bez przemocy. Byłem na pokładzie, dopóki nie powiedziałeś bez przemocy. <laughs> Będziemy cię informować na bieżąco, Patches. Olive przytula Ginger i Meat na pożegnanie. Okej, tu już nie. Ta dwójka. Jesteś gotowy do wyjścia? A, jeszcze nie. Niezupełnie jest kilku ludzi, z którymi chciałbym porozmawiać. Jupi, prowadź. Tutaj ta trójka jest. Właśnie jest mnóstwo skarbów za szkołą. Rover i ja robimy ekspedycję cały czas. Właśnie, zabawek tyle, ile oko może zobaczyć. Przekąsek tyle, ile nos może wyczuć. O mój, brzmi wspaniale, Doug nie ma szczęścia. Ale tam, gdzie jest nieziemskie bogactwo, tam musi być przerażający strażnik, tak jak smok chroniący skarbu, nie? To najlepsza część. Ten smok chce, by wziął jego skarb. To brzmi niesamowicie. To śmieci, Olive. Gadają o śmieciach. I jestem pewien, że nikt nie toleruje twojego nurkowania w śmieciach i wnoszenia zapachu gorących śmieci do szkoły. Ale to byłoby takie marnotrawstwo. Po co wynosić śmieci, kiedy możesz je wnieść? A przez wnieść mam na myśli wnieść do moich ust, tam gdzie ich miejsce. Być może śmieci innego psa są skarbem innego kota. Wow, to było takie, to było głębokie, Felix. Dziękuję, psie. Nazywam się Dog. Dziękuję, Dog. I tobie też, Rover. Czuję się takim głupcem zawierzenie, żeby byliście niczym więcej niż niszczycielskimi rozrywczami kotów. Jedyne, co tutaj rozrywamy, to śmieci. I czasami przewody elektryczne. Ja też rozrywam te rzeczy. Cóż, wygląda na to, że macie bardzo ważną rozmowę. Olive i ja będziemy szli. Do widzenia. Zostawimy dla was trochę śmieci. Okej. Dobra, no to tak. Tu pogadane, tu pogadane. Luna i Angel. No nie są super szczęśliwi. Hej Angel, hej Luna. Witaj Olive, Angel. Oj, kochany, znaczy się Patches. Cześć wam. Że Angel ma taką śmieszną bliznę przy oczku. Tak, miło być z powrotem w moim ciele. Choć nie podoba mi się to, że przyciąłeś moje futro. A, no tak, bo Angel miał dłuższe włosy. Cóż, mi się nie podoba, że wyhodowałeś moje futro. <laughs> Ale długie futro jest takie przyjemne, a twoje rosło tak bardzo w tak krótkim czasie. Czy się przejęzyczyłem? Proszę, nie kłóćcie się. Kłóćcie? O nie, tylko tak czasami, czasem rozmawiamy. Och, nie martw się. Myśl rozwiązywania moich problemów z Angelem używając przemocy zaczęła sprawiać, że czułem się martwy. Dlaczego nie mówić otwarcie o swoich uczuciach, hm? Tak! Zabij ich brutalną szczerością. Tak właśnie moja matka zawsze mówiła. O Boże. Nie! Ehe, małymi kroczkami przypuszczam. Ale Angel ma ciągle obrożę. Nie jest już zaczarowana, ale ma tą obrożę, którą nałożyli na Patchesa. To orzeźwiające widzieć cię z powrotem normalnego, Patches. Och, naprawdę? Wyglądało to tak, jakby wszyscy lubili mnie bardziej z Angelem w moim ciele. O nie! Tak mi przykro, że dałam takie wrażenie. Wprawdzie byłam tak wspierająca twoją, twojej zmianie zachowań, bo myślałam, że to byłeś ty. Stałeś się coraz bardziej zdystansowany od szko- szkoły średniej. Widząc cię bardziej otwartym, była ulgą. Cóż, to byłoby dość małostkowe z mojej strony, prawda? Przepraszam, że cię zmartwiłem, Luna. Po prostu absolut, absolutnie nienawidzę być otwartym o tych rzeczach zwanych emocjami. To w porządku, nie mogę udawać, że jest to najłatwiejsza rzecz do zrobienia. Po prostu wiedz, że obchodzisz mnie, ja, y, jesteś najlepszym wiceprezydentem, o którego mogłabym prosić. O. Olive wciąga każdego do zbiorowego przytulasa. Olive nie robi nic innego, tylko wszystkich tula. Lepiej złóżmy pożegnania dla naszych innych przyjaciół, zanim pójdziemy. Widzimy się w następnym spotkaniu klubowym, Patches. Ale Patches jest znowu zarumieniony. Do zobaczenia kiedykolwiek. Tu mamy... Chyba ona była Holly i Tiger. A, dobrze pamiętam. Tiger i Holly są w środku zagorzałej rozmowy. Wow, a więc nie miałaś ramion. Tak, była to wielka niedogodność. Tak jakby tylko siedziałam przez cały dzień. Chłopie, jak można uprawiać sport bez ramion? Nie można. Nie uprawiać sportu? Przepraszam, ale nie łapię. <laughs> Po prostu robisz coś innego, co nie wymaga ramion, jak siedzenie.
Albo jak piłka nożna. Nie jak... Cóż, wydaje mi się, że technicznie mogłabyś grać w piłkę nożną. Albo deskor- deskorolkarstwo, rolkarstwo, lekkoatletyka. <laughs> e, cóż, nigdy nie uprawiałam żadnych z tych rzeczy i na dodatek przez nieposiadanie ramion tylko zrobiłabym sobie wstyd i każdy by się ze mnie śmiał. Okej, ale... Czy będą się z ciebie śmiać, jeśli rzucę się na nich i zrobię to? <laughs> Tiger mocno napina mięśnie. <laughs> Nie, ale ja będę. Cóż, to wystarczająco dobrze dla mnie. A teraz, gdy moje ciało zostało uzdrowione, chciałam zagrać bezpiecznie i trzymać się czytania. Ale zawsze myślałam, że łyżwiarstwo ładnie wyglądało. Może byłoby łatwiej zacząć, gdybym miała przyjaciółkę ze sobą. Jo, zróbmy to! Olive i Patches postanawiają pozwolić tej nowo odkrytej przyjaźni rozkwitać. Uroczo, naprawdę uroczo. Dobra. Z tej mapki wszyscy. O, nasza ekipa. Bonnie, Sparky i Coco. O mój Boziu, czy to nie był najlepszy dzień w życiu? Olive, ty dosłownie jedynie spędziłuś cały dzień czytając, jedząc, a potem prawie zostałuś wygnanu do krainy cieni przez swojego rzekomego najlepszego przyjaciela. Prawie. Powiedziałbym, że każdy dzień, w którym nie zostajemy brutalnie zamordowani, to dosyć dobry dzień. Prawda? Zgadzam się ze Sparkim. Cóż, cóż, myślę, że dzień dzisiejszy byłby wygrany, gdybyśmy wszyscy poszli na milkshake'i. Milkshake'i! Pamiętajcie pierwszy raz, gdy poszliśmy na milkshake'i? No to było parę dni temu. Ta, Sparky nie mógł prze- przestać jeść moich frytek. <laughs> To były moje frytki. Ja postawię ci frytki, Brownie. Och. Och, to sprawi, że będą smakowały o wiele lepiej. Każdy oprócz Patchesa rozmawia o milkshake'ach i jedzeniu. Trochę się on wierci. O nie! Sprawiamy, że Patchy czuje się wykluczony. Wow, Olive, wykonujesz lepszą robotę w wyróżnianiu mnie niż ja kiedykolwiek bym mógł. O nie! Sparky również czuje potrzebę do wycia. <laughs> Szczerze Patches, pierwszy raz, gdy byliśmy na milkshake'ach, trochę ssał. <laughs> Co? Moje stopy były pokryte krwią. A, że ten dzień. Musieliśmy ukryć kocie uszy Koko pod głupimi kapeluszem przeciwsłonecznym i Sparky nie przestawał jeść moich frytek. Zapłaciłem za te frytki.
A ja lubię ten kapelusz przeciwsłoneczny. Może jak pójdziesz z nami, dojdziemy do prawdziwych wybryków. W sensie nie takich śmiertelnych. Na przykład odkręcanie gór solniczek? Tak, genialne, uwielbiam to. Cóż, chciałbym do was dołączyć, ale Olive i ja mamy na dzisiaj plany. I nie mówię tego tylko złośliwie, kiedy indziej popełnimy drobiazgowe zbrodnie. Pff, baw się dobrze, będąc żałosnym. Widzimy się później, Patches. Gdybyś kiedykolwiek potrzebował ujścia swoich e, brutalnych tendencji, możemy kiedyś razem poćwiczyć. Widzimy się następnym razem, gdy odwiedzę liceum Hachiko. Znaczy, jeśli wydział w ogóle nam wybaczy, że ich <laughs> zabiliśmy, odrodziliśmy jako zombie i pozostawiliśmy na wędrówkę po lesie, podczas gdy my musieliśmy, mieliśmy wolne panowanie nad szkołą na cały dzień. Możemy mieć szczęście. Ginger i Mittens rozmawiali nad sposobami, by polepszyć relacje kotów i psów pomiędzy naszymi szkołami. Poważnie? Dzięki za poinformowanie. Z pewnością dołączę do, dołączę do ich przedsięwzięcia. Naucz się czytać. Okej, pogadaliśmy ze wszystkimi. Jesteś gotowy do wyjścia, Patches? Chodźmy. Chodźmy. Nie mogę się doczekać, by zobaczyć, jak zjadasz cały słoik masła orzechowego. Jej! Perfekcyjne zakończenie! Ale nie uszczęśliwiłem wszystkich, ale nie będę już przechodził tej gry od nowa. Okej, mam achievement, że uleczyłem wszystkich. Wygrałuś. Tak, nie uszczęśliwiłem Angel, nie uszczęśliwiłem Luny i Dauga. Czas na napisy końcowe! Hej, jestem Denny. Narysowałem wszystko, napisałem wszystko i zapro- zaprogramowałem wszystkie łatwe rzeczy. Hej, ja jestem Andy. Jestem potężnym programe- programerem, który pomógł z super wsparciem technicznym. Ścieżka dźwiękowa została stworzona przez niesamowitego kompozytora Laina Beckersa. A pulsony w tle zostały zaprojektowane przez wspierających Hope from Home działalności charytatywnej COVID dziewiętnaście. Wielkie podziękowania dla Pancakes Puppies za beta testowanie tej gry i za utrzymanie mojego strachu przed futrzastym piekłem przy życiu przez wasze dziwne i piękne memy. Było wiele zabawy pracując nad serią Purrfect Apawcalypse, ale ta gra stanowi jej koniec. Ale to nie oznacza, że Purrfect Apawcalypse zniknie na zawsze. Drobne fragmenty związane z zawartością mogą pojawiać się co jakiś czas. P A zawsze będzie dzieckiem studia groteskowym, satanistycznym, <laughs> futrzastym dzieckiem. W przyszłości będziemy pracować nad większą ilością gier. Zaobserwuj nas online, by być na bieżąco. Jeszcze raz dziękujemy.
Nie będę grał ponownie, ale sprawdzimy sobie złe zakończenie. Sprawdzimy sobie zakończenie, jak, bo zrobiłem sobie save'y, jak wybieramy, żeby wszystkich zabił. Ale może e, zapiszę to. E, powrót. Zapisz. Tak na wszelki wypadek. Dobra. Uzdrowiliśmy wszystkich poprzednio, teraz zabij wszystkich. Patches wzywa Łapometa. Onu nachyla się, by usłyszeć jego żądanie. Zakończ ich. Nie! Jak sobie życzysz. Całe boisko grzmi. Niewidzialne siły rozrywają każdego kota i psa na widoku. O ja! Każdego oprócz Patchesa. Ojeju, oj, ale mam ciarę, słuchajcie, mimo że to jest k- krótka chwila. Olive. Każdy uczeń jest martwy. Łapomet wycofał się do kryształowej kuli. Patches jest sam, świat jest strasznie cichy. Zrobiłem to. W końcu jestem wolny. I to koniec, to takie króciutkie, po prostu. Imperfekcyjne zakończenie. Gra skończona. No spróbuj ponownie. No okej. To no tym krótkim odcinkiem dzisiaj zakończyliśmy serię. Czy krótki, chociaż w sumie nie wiem. Ale zakończyliśmy serię. Eee... Niech będzie to tło. Przynajmniej nie jest czarno. Eee, mam nadzieję, że gierka wam się podobała, bo mi się ogólnie podobała. Była momentami dziwna. Była momentami bardzo zabawna, momentami trochę creepy, momentami miałem ciary na niektórych scenkach. Eee, ale było fajnie ją przejść. Nie wiem, czy wrócę do niej jeszcze kiedyś, bo to tak... No jedyne, co mogę nowego odkrywać, to rodzaje ich śmierci, więc to mnie jakoś nie rajcuje. Eee, no i pozostanie nam teraz poszukać jakiejś kolejnej gry do rozegrania na YouTubie. Więc dziękuję bardzo wszystkim za uwagę. Zapraszam was na Discorda, zapraszam was na live, zapraszam do komentowania i życzę wam wszystkim miłego dzionka. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa!